Witajcie w kolejnej recenzji Lego Hero Factory. W tej recenzji zobaczycie Meltdowna o numerze katalogowym siedem jeden cztery osiem. Zaczynamy od pudełka. Pudełko jest średnie. Mamy tutaj informację, że, jest, że Lego Hero Factory jest robione przez tych samych twórców co Lego Bionicle. Na górze mamy tą samą informację, tylko w różnych językach oraz głowy Meltdowna w skali jeden do jednego. A z tyłu mamy walkę Stringera z Meltdownem oraz yy, siły, siłę Meltdowna oraz yy, funkcję strzelania. Yy, dalej mamy instrukcję. Akurat moja instrukcja jest bardzo pognieciona, ale spróbuję wam to jakoś pokazać. Tutaj jest miasto, w którym jest Hero Factory. Dalej mamy instrukcję budowy, a instrukcja budowy składa się z dwudziestu pięciu stron. Yy, dalej mamy spis elementów, Lego Club, no i ten chłopiec. Yy, dalej mamy oczywiście Meltdowna. Yy, Meltdown jest yy, takim radio, jakby radioaktywnym złoczyńcą, ponieważ ma tutaj yy, takie, takie znaki. Spróbuję, spróbuję wam je pokazać jakoś. Niech mi to złapie. O, taki znak. I ten znak jest na, nie tylko, ale jest tutaj na, na takim pojemniku, który nie wiem, co ma zawierać. Jakieś radioaktywne opary czy coś takiego. Tutaj y, z tych pojemników prowadzą takie rurki do ramion. Y, ręce są, znaczy dłonie, jakby dłonie są, to są takie szczypce. Można ruszać tymi szczypcami. No i jest taka coś, macka bicz, znaczy bicz, który wygląda jak jakaś macka. Czy bardziej to jest coś typu lasso.
Yy, druga ręka również jest połączona z pojemnikiem, takim, taką rurką. Yy, ale za to zamiast takiego lassa jest wyrzutnia. Ta. Można oczywiście wystrzelić ten pocisk. Yy, Meltdown ma jedno oko, jak widzicie. I tak. Myślę, że jest ciekawy. Ma ciekawą głowę, moim zdaniem. Yy, nogi. Ma takie pazury zamiast zwykłych stóp. Yy, I co? Meltdown jest troszeczkę wyższy od zwykłych bohaterów Lego Hero Factory. Mm, ale nie za bardzo. Pewnie dlatego, że nie ma wyprostowanej głowy, tylko jest taka yy, skulona, ma trochę skuloną postawę. Nie trzyma prosto szyi, tylko jakby ją wyciąga do przodu i dlatego nie jest taki wysoki. Ale myślę, że jest ciekawy. No i to byłoby na tyle na tą recenzję. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie, polecajcie. No i pa pa.